Siema ludziska. Pytanko malutkie. E, Chciałbym się wkręcić w jakieś fankluby Land Rovera Discovery, o, jakby była pierwszej generacji z tych pierwszych, jak jeszcze one istnieją. <laughs> O, będę robił tego mojego Land Roverka, no na te wakacje już nie, bo już nie ma tych wakacji, na zimę też nie zdążę, ale na następne wakacje, na jakąś fajną podróż bym się wybrał, a najchętniej na wolną Ukrainę, jakby się dało. E, tam są drogi rozjeżdżone przez czołgi, także w sam raz dla Land Roverka. Nie, a tak serio, e, jakbyście mieli jakieś fankluby, jakby było coś tam organizowane na następny rok, e, z chęcią bym się tam wpisał, e, jakąś taką ciekawą wycieczkę. Także piszcie mi w komentarzach, proszę, jeżeli coś wiecie, jeżeli znacie kogoś, gdzieś tam, coś tam. No ja prawdę mówiąc nie za bardzo mam czas, żeby tego wszystkiego szukać. Zarobiony jestem. Żona ze szpitala wyszła, może sobie sama posiedzieć troszkę w domu. Ten, kto nie wie, żona po przeszczepie serca. Ale już jest ok, także kciuki dla żony. Trzyma się brawo, poszła właśnie sama na zakupy. O. <laughs> Także ten. Szykuję Land Rovera na wyprawy jakieś na następny rok. Jeżeli zdrówko dopiszę, to jedziemy gdzieś w trasę, może nawet na miesiąc. Zobaczymy. Także piszcie mi proszę, jeżeli coś wiecie, jeżeli, a może byśmy się skrzyknęli jakąś ekipą fajną, byśmy się gdzieś wybrali. Najlepiej jeszcze z zachodnich terenów Polski, jakby było. Tyle ode mnie. Trzymta się ciepło. Do zobaczenia, ludziska. Cześć.